Witam. Przedstawiam koleżankom i kolegom tutaj gołąbki z Niemiec. Mamy tutaj gołąbki Vandanabele, Kopmany, mamy Horemansy, mamy Delbary białe na szklanych oczach, mamy gołębie wosy. Jak tutaj koledzy widzicie, piękne gołębie, zadbane, jeden w jeden. Przywieziono od 96-letniego hodowcy, który już nie mógł się opiekować tą hodowlą. Gdzieś z tej samej okolicy zakupiłem wcześniejsze gołąbki tam od adwokata. To jeszcze ta obok hodowca postanowili też mi odsprzedać te gołąbki. Wszystkie jej 150 gołębi. Tutaj prezentuję piękne delbary na szklanych oczach. Czerwone wosy. To mówią teraz moda na jakieś wosy, bosy, ale to niestety są. I gołąbki są niedrogie. Bo w miarę niedrogo zapłaciłem za te gołąbeczki, ale się biją. Piękne gołąbki, naprawdę postawne. Gołąbki są w przyzwoitych cenach, naprawdę na każdą kieszeń, dla rencistów. Tak na trzy partie wam tu podzielę, żeby nie wszyscy naraz szaleli, bo potem nie mam czasu nawet dziś się załatwić, bo wszyscy tylko o gołębie, o gołębie. Mamy też tutaj, mamy cztery fabry czarne. To właśnie takie nietypowe, ładne, narościate są. A tej hodowli gdzieś przedtem tamtej też było. Mamy piękne wosy. Naprawdę piękne, postawne gołębie. Polecam większości hodowców. No i piękne delbary. Jasne. Vandanabele, Ardeny. Z Ardenów teraz nawet dosyć mamy gołąbków takich grochów ciemnych. Ale jak widzicie, jeden w jeden zdrowe, przygotowane są te gołąbeczki już na obecną chwilę do... Przygonimy może troszeczkę je, zobaczcie jak ładnie wyglądają. Boją się, wystraszone są te gołębie, jak to się mówi. Ale widzicie sami, w jakim stanie gołębki są, jak zadbane. Tam nie trzymają gołębi zbędnych, tylko gołąbki sprawdzone. Także jeśli ktoś jest chętny, 503 528 502, proszę najczęściej dzwonić wieczorem. Będą trzy filmiki w trzech gołębnikach.